Od niedawna firma Kolba jest dystrybutorem marki B5 Systems, czyli wysokiej jakości akcesoriów do karabinków AR15. Kolba, którą akurat mam przy sobie, to SOP Mod Bravo. Zobaczymy, jak spisuje się B5 Systems. I pierwsze pozytywne wrażenie, bo B5 Systems zakłada się i ściąga dużo prościej niż tą standardową kolbę Magpula, ponieważ mamy tutaj tą dźwignię, która powoduje, że odgięcie jej i założenie, włożenie jest prostsze niż tutaj. <clears throat> Tak się prezentuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jest trochę szersza od tej standardowej kolby Magpula, więc mamy więcej miejsca na bace policzkowej. Możemy bardziej przyjemnie złożyć się do tego strzału. Obydwie są gumowane, ale tutaj ta guma jest jakby trochę bardziej miękka.